Niech ten vlog zacznie się jeszcze tu. Sprawdźmy, próba mikrofonu, próba, jak mnie słychać, jak mnie słychać? Hejka, moi drodzy, zaczynamy vloga tu. Tu i powiem tak, spakowałam się na 5 dni w ten oto plecak. W ten plecak spakowałam się na 5 dni. No mam jeszcze swoją nereczkę. A spadacie, spadacie, spadacie. Odwieczny problem. Muszę kupić sobie inny cover do telefonu, bo ten jest do dupy. I tak, ta nereczka to idziemy, jedziemy. W końcu trzeba powiedzieć, idziemy, jedziemy, moi drodzy. Jedziemy do Włoch. Jedziemy do Rzymu. Ogólnie koncept był taki, że Flavio miał nie wiedzieć, gdzie lecimy. Flavio miał nie wiedzieć. No i przez 2 miesiące mi się udało to, że on nie wiedział, gdzie my lecimy. I słuchajcie, w tamtym tygodniu ustalamy grafik, jak pracujemy w tym miesiącu. I ja mówię tak, tu pracujemy, tu jedziemy do Italii, nie? No. I on, o! Ja mówię, ja pierdzie. Why? Why? No i to jest niedobra. Wiedział, że jedziemy do Italii, do Włoch, nie wiedział, gdzie lecimy. No i wszystko fajnie, pięknie. Słuchajcie, na drugi dzień jedziemy do mojego szwagra na urodziny i on tam składa życzenia. Matiemu mówi, I wish you, d, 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 a Mati, I wish you go to Rome like you. A ja mówię, no kurwa, zajebiście. No dziękuję ci bardzo, że się wygadałeś. Dziękuję ci bardzo, że się wygadałeś. No i tak Flavio wie, gdzie lecimy. A miało być tak super. Miał wstać rano i ja miałam po prostu mu dać bilet w rękę i że lecimy. Ale ja jeszcze taką niespodziankę mu zrobię. Zrobię mu jeszcze taką niespodziankę. Co, Kitty Bąku, dał ci jeść czy nie? Zobaczcie, to Kitty Bąka. O, poszedł. Teraz snaki na podróż pokażę Wam. Jajka z salad cream. Tangy salad cream. Dla mnie i dla Flavia jajka. Flavio sobie wybrał kanapeczki, a ja mam sushi z awokado po prostu. Ryż z awokado, że tak powiem. No i mamy jeszcze po proteinowym szejku. Co do diety, to dajemy sobie luz. Ja to przedyskutowałam to z moim psychodietetykiem i dajemy sobie luz. Te 4 dni, także pizza, pasta, pizza, pasta, pizza, pasta, pizza, pasta. O, tiramisu. Pizza, pasta, pizza, pasta, pizza, pasta. O, tiramisu. <laughs> Ćwiczyłam ten układ cały dzień. No i co? To jedziemy na lotnisko. A jeszcze muszę Wam powiedzieć o tym lotnisku. Dobra, dobra. Rozgadałam się, w samochodzie pogadamy. Pro tip, jak jedziesz na wycieczkę, słuchajcie, ja biorę dwie puste butelki i tam sobie napełnię wodą, bo ja nie będę płaciła na lotnisku tyle pieniędzy za wodę. Ostatnio zapłaciliśmy ile? 8 funtów za dwie butelki wody, także oczywiście robię to po kryjomu, żeby Flavio nie widział, bo mnie wyzwie. Powie, że jestem cebulakiem, ale w dupie to mam, tak robię. Teraz tak robię.
6:23 wyruszyliśmy. Mieliśmy wyruszyć o 6, ale niestety nie wyrobiliśmy się. No i pokazało nam na nawigacji 20 minut dłużej jazdy. Także mamy 40 minut w dupie, że tak powiem. Ale no to w dupie. W dupie, nie w dupie, damy radę. I tak będziemy 2 godziny wcześniej na lotnisku, także spoko. No i teraz powiem Wam, ale tak, bo mi ręka boli. Dlaczego jedziemy samochodem? Mieliśmy już kupione bilety na pociąg, ale nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale 2 dni temu w Anglii wydarzyła się tragedia. Gościu wszedł do pociągu z nożem i dźgał ludzi, także ja mówię, może sobie odpuścimy ten pociąg, wiesz, pieniądze nie są najważniejsze, także 45 funtów zapłaciliśmy za bilety i no to nie jest majątek, tak, 2 pizze mniej zjemy, pewno to się nie wydarzy i jesteśmy kwita, <laughs> ale wczoraj sprzedałam na Vinted sweterek, który kupiłam za 20 funtów, sprzedałam za 50 funtów, więc jest równowaga w przyrodzie. No i jedziemy do tego Manchesteru na lotnisko. Lot ma 3 godziny, będzie trwał, dwie coś tam, albo 2:30, nie wiem już sama, Jezus, ściągnęłam sobie Peaky Blinders, będę oglądać drugi raz, tylko że tym razem po polsku, bo wcześniej oglądałam po angielsku, także to będzie tak, jakbym oglądała w sumie od nowa, bo to oglądałam 2 lata temu. A pieprze kocopoły. No mniejsza z tym, jedziemy. My dalej jesteśmy w trasie, takimi nas ścieżkami tutaj prowadzi po prostu polnymi. Ciągle w korku stoimy. Ja nie wiem, czy my zdążymy na to lotnisko. Nie wiem, już się zaczynam powoli martwić. Zostało nam jeszcze 23 minuty na lotnisko, no ale już jest prawie w pół do dziewiątej. O 10:30 mamy lot. Strasznie, strasznie nas prowadzi dzisiaj. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Boję się. Boisz się? Birthday boy?
Pizza pasta, pizza pasta.
<laughs> O Jezu święty! Będą jaja, jak nie zdążymy. Zapomnieliśmy powiedzieć, że Flavio kończy dzisiaj 39 lat. Jak się z tym czujesz? 39. Pound. <laughs> Lat. 30.
39 per person.
Ale ta wycieczka jest od początku przeklęta, po prostu powiem Wam, bo pierwszy lot kupiłam z Wizzairem, anulowali mi ten lot. Drugi lot kupiłam z Ryanairem i miał być lot o 14, bo ja nienawidzę lotów rannych, bo nie lubię wstawać rano, proste. No i też mi zmienili godzinę na właśnie ranną, na 10:30. I no jest coś w tym wyjeździe takiego przeklętego, może to, że ja go organizuję? Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi, ale bardzo się cieszę na ten wyjazd. Bardzo, bardzo, bardzo pizza pasta. Dojeżdżamy do parkingu. Za minutę mamy parking. Dokładnie za minutkę. Flavio jest exciting. Jesteś exciting?
No, no, no.
<laughs> Przed chwilą tańczyłeś.
What?
You dance.
I don't dance.
No. <laughs> To właśnie był ten test.
No, it's raining.
Woo, it's raining now.
Of course. We have to walk.
Hallelujah, no, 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 no. Idziemy odstawić na parking samochód i... O nie, aż tak? Ja pierdolę.
No. Tak.
<laughs> Że mamy kurtki przeciwdeszczowe, my się na to przygotowaliśmy. Nic nie jest w stanie nam zepsuć humoru.
Dziękuję bardzo.
Nic. Jedziemy. Do zobaczenia na lotnisku. Odprawa pusta. Pierwszy raz w Manchesterze mamy odprawę pustą, nie? <laughs> Jest dobrze, jest dobrze. Zdążę, może jeszcze zdążę buty kupić. Och, uwielbiam po prostu. Uwielbiam lotnisko, uwielbiam ten pęd. Wiatr w żaglach, nie Flawiuś?
No.
Moglibyście się zapytać, gdzie jest Flavio? Nie wiem. Nie wiem, jak zwykle mnie zostawił. I ja już jestem na terminalu, gdzie jest Ryanair, a Flavio się zgubił w akcji oczywiście. Ej, no ale przecież to jest ten sam terminal. To jest jakaś ściema, słuchajcie, to przecież wygląda jak terminal 3. Dokładnie tak samo, to jest terminal 3. Tylko trzeba przejść przez terminal 1. Ej, ale dziwne. Dziwne, dziwne. Czekamy na Flavio, słuchajcie. Ale butów sobie tutaj nie kupię, nie widziałam sklepu z butami tutaj. Idziemy przejść dookoła jeszcze. No przecież to jest terminal 3, no ludzie. Ludzie święci, ale oszustwo, ale oszustwo. Tu jest moja zguba. <laughs> Nothing, nothing. Single guy.
You
Słuchajcie, misja woda. Są dwie butelki, są elektrolity, ale dobrze, że przyjechaliśmy tu godzinę wcześniej, bo ta woda leci bardzo powoli, słuchajcie. Najpierw elektrolity. Flawiusz zaczął śniadanie beze mnie. Patrzcie, jak ta woda będzie lecieć. A, nie zobaczycie. Czekaj, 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 czekaj. Przesunę was. No i tak godzinkę. Godzinę później mamy. Butelka jest trochę lewa, ale co zrobisz? To dla Flawiusia. Flawiuś, o, Flawiuś tu już je śniadanie beze mnie, nawet na mnie nie poczeka. Proszę. Drink for you.
Dziękuję.
Proszę. Teraz drink for me. Flavio wolałby innego drineczka, nie Flawiuś? Different drink you want, yeah? <laughs> Ojej. Są jego urodziny, także będzie dzisiaj świętowanie. No, ja o wodzie, on piwko sobie wypije na pewno jakieś. A może jakieś bezalkoholowe piwko też będzie dobre w Hiszpanii. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jedziemy? Do Rzymu. No i tak godzinę później jest druga butelka. To oni chyba to celowo robią, słuchajcie. Bo jak ktoś nie ma cierpliwości, no to powiem wam, że ciężko. Albo ma do napełnienia dla pięcioosobowej rodziny. Ale co 8 funtów zaoszczędzone, to zaoszczędzone, nie? Co z tego, że wydam 88 funtów więcej w Italii? Ale to jest... O. To nie chodzi o to, nie? Chodzi o sam fakt tego, że można zaoszczędzić. Rekin biznesu jestem, słuchajcie. Rekin biznesu. No jest piciu? Jest piciu. Ja jest zadowolona. Idziemy na śniadanie, moi drodzy. Śniadanie ze słodką grubaską zaczynamy od jajka. Nie ma ani soli, ani kiełbasy. Czekajcie, najpierw tu zrobię wideo. Całkiem dobry. Jajka to była przystawka, teraz mamy awokado konbini roll z słodkimi ziemniakami, z ogórkiem, crispy onion na wierzch. A, już spadło awokado. Tak się to prezentuje.
Śmierdzi. Jest jakiś majogezik. Zobaczymy. Nichuchu, nie otworzę tego. Czekajcie. Próbujemy z tym majonezikiem. Coś czuję, że to nie będzie dobre. Crispy onion. A nie chcę tej crispy onion w sumie. Próbujemy. Nie takie złe. Spróbujemy w całej okazałości. Jest majonezik, jest cebulka. Ta cebulka, to cebulka, ta cebulka robi robotę. Nie tylko my Polacy lubimy stać w kolejce. A jeszcze jest ile? Pół godziny do odlotu.
I know she wanted to say something. She looked at me like a few times.
Flavio podrywa starsze panie. Nie?
I look famous. George Clooney, maybe. No?
<laughs> Na pewno, na pewno. Nie, pani mówi, ja cię rozpoznałam, ty jesteś z Liverpoolu, a Flavio nie.
You gonna put water for your gadgets?
Yes. It's waterproof, everything is waterproof, like my hoodie.
Yeah, waterproof.
No, Manchester jak zwykle pada i nigdy nie byłam w Manchesterze, żeby nie padało, moi drodzy, nigdy. Wchodzimy do samolotu. Do zobaczenia w Rzymie na miejscu. Trzymajcie się. Pa, pa, pa. Dziewczynki, widzę słońce. Widzę słońce. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Barboza. Happy birthday. Don't be shy. Ja już czuję Italian vibe, moi drodzy. Jesteśmy w busie. Zadowoleni.
Grazie mille.
8 funtów bilet. I ale they not, yeah, it was 7, she take 8.
But they said that's 7
It doesn't matter. They should give some pizza for us, yeah?
pizza?
Yeah, pizza, pasta, straight away.
Oh.
Ale jestem zadowolona! Niesamowicie. Że smutna grubaska ma dobry humor. 9 minut mamy do hotelu na pieszo z przystanku i słuchajcie, przechodzimy, ej, działa mi ten mikrofon? Działa, dobra. Przechodzimy przez centrum handlowe. Może sobie tutaj buty kupię, ale nie, nie będziemy się teraz zatrzymać, ale dobrze wiedzieć, że to jest takie centrum handlowe, bo potrzebuję kupić buty, bo w tych będzie mi za gorąco. Upał, słuchajcie, upał. Także tak. Idziemy zobaczyć ten hotel. Mam nadzieję, że się nie okaże gówniany. Ale też wiem, że nie będzie jakiś super ekstra, no bo był bardzo tani, no. Nie oszukujmy się, był zajebiście tani.
I think it was like door to go up, but no.
Nie? Jesteś happy?
Tak, tak, tak. Happy, happy.
Happy, happy, good.
Very hungry.
For first pizza.
Głodna. Głodna.
Jedziemy, najpierw idziemy do hotelu, zameldujemy się w hotelu, a potem idziemy na pizzę, pierwszą pizzę, nie ostatnią. Boże, zeżremy tutaj milion tuzin pizz. To nie będzie budżetowe wakacje, słuchajcie. To nie będą budżetowe wakacje na pewno. Ale co, raz się żyje. Raz się żyje, raz się umiera. Słuchajcie, recepcja trochę, prawie mówi dodgy, ale
Dodgy.
mają paluszki. Polskie paluszki mają.
Hey. No, no,
Żartuję, nie wiadomo, tam gębę maczał. Ale weszliśmy do budynku i pan mówi, że ja mówię do Sun Moon i ten, a on mówi, tu trzeba czekać 10 minut, trzeba czekać. I Flavio mówi, podejrzane to jest wszystko. Podejrzane. Och, nieźle, będzie dobrze, Flavio, będzie dobrze. Za te pieniądze, będzie dobrze. Kamienica wygląda spoko, ale tam winda jest taka, przeraża mnie ta winda. Widzicie tą windę? Na 32 piętro trzeba będzie wjechać tą windą. Gościu ma niby breaka, za 10 minut 15 powinien być. No już minęło 10-15 minut. Nie mam czasu na czekanie, tam pizza mi stygnie. On mi każe czekać. Ani słychu, ani widu. Patrzcie, mamy tutaj pokój. A tutaj, za tym, jest recepcja. Już bez jaj. Ale ten pokój nie jest zły. And this Polish woman it's sitting over there, yeah? Polka siedzi na recepcji całą noc. Mam nadzieję, że nie będzie ćwierkotać przez telefon. No nie jest to wysokich lotów. O jest. Dobra, miałam nie narzekać, nie? Idziemy jeść? Idziemy jeść.
Come on, come on.
Jesteśmy na pierwszej pizzy i tak, ustaliliśmy, że bierzemy jedną carbonarę i jedną pizzę.
Which one you want? Bufala?
Tak, margaritę z bufalą. Żeby się podzielić. No chcemy wszystko dzisiaj zjeść po prostu i nie możemy też przesadzać z kaloriami. No i Flavio ma urodziny, więc będzie miał co? Kieliszek winka. Także do kolacji już się nie mogę doczekać tego jedzonka. Pierwsza pizza. Gdzie jest sos czosnkowy, się pytam. Ale mokra. Ja myślałam, że będzie ta kulka tutaj. Nie?
What?
Gonna be bufala here. Flavio, a pokażemy, co tu masz? Flavio ma carbonarę.
Al dente.
Very al dente. O Jezu.
Very al dente, yeah?
To jest surowe. Smacznego. Ale mam wory pod oczami. No próbujemy pizzę. Chciałam ją zjeść, jak się pizzę je, ale nie wiem, czy dam radę. Pyszny ser. No ale ciasto to jest po prostu wafelek. Patrzcie. Ciasto wafelek. No dobra. Dobra. Nie jest zachwycająca. Jadłam lepszą. Dobra. Flavio, twoja lepsza. Słuchajcie, wyszliśmy z tej restauracji po prostu... Ja mam zawsze pecha, ja mam zawsze pecha. Ja w prawo się patrzę, a gościu z penisem na wierzchu stoi i sika. I stoi z tym na wierzchu, skończył już sikać i stoi. Ja mówię, Jezu, uciekamy stąd, Flavio, uciekamy. Tiramisu musimy zjeść w innym miejscu, idziemy do Koloseum. No, robi się ciemno, ale tak przyjemna pogoda jest, nie, Flavio? Że normalnie szok. Jest ciepło.
No.
Bardzo fajnie. Idziemy do Koloseum, no i jeszcze odkryłam, że nie mam swojego podkładu. Także muszę sobie kupić podkład, bo nie spakowałam. Pomalowałam się rano, zostawiłam na parapecie, także zawsze z przygodami, zawsze, nie może być normalnie, nie, nie. Kompletnie nie. Co tu mi tu się rozmazuje to? O, dobra, idziemy do Koloseum, już nie ma co przeżywać. Nie znaleźliśmy tego kremu, byliśmy chyba w 10 w aptekach. Po drodze w ogóle co drugi sklep to apteka. No i nie mam mojego kremu. Ja mam krem Cetaphil, Ketafil na czerwoną buzię, BB krem i no nie ma, nie ma, muszę kupić jakiś inny. No ale najgorsze co może być, to używać innego kremu jeszcze na wakacjach.
Koloseum nocą. Flavio tak zapieprza, że nie mogę za nim nadążyć. Lampkę wina wypił, po prostu dostał jakiegoś motorku. Wiecie gdzie? O Boże święty. No muszę kupić jakiś inny podkład, no przecież ja z gębą czerwoną nie będę występować, nie? Ciężkie życie, ciężkie życie. Influencerki, powiem wam, ciężkie. Proszę, piękny Koloseum. Tu jest taki punkt widokowy ogólnie, to jest mój piękny chłopak. Hej.
Hej, hej.
To jest solenizant.
Gdzie jest moje cake?
Nie ma cake.
Gdzie jest mój cake?
Co tu się dzieje, moi drodzy? Jakiś strajk. Ask. Ask somebody. Czy się będą modlić? Nie, to jakiś strajk na bank, bo są i robotnicy. Strajk, strajk. O, i jest ta telewizja. O, modlą się. Co to jest? To jest chyba ktoś umarł, bo krzyże są na drodze. Może z tej firmy? Co teraz tam stoi? Coś tu się dzieje. Chciałam powiedzieć, że ogólnie mamy taką umowę, że nie biegamy, nie odznaczamy punktu A do punktu B, że to widzieliśmy, to widzieliśmy to, że musimy iść tam, bo jeszcze tego nie widzieliśmy, a już nam się motorek w dupie włączył. Już nie ma umowy, już biegniemy. Już tu Koloseum, już następne trzeba zobaczyć. I nie wiem, czy poczujemy to miasto, bo no mi się już włączył motorek. Ja już chcę zobaczyć wszystko. Ale jesteśmy już zmęczeni mega. Mega, mega, mega jesteśmy zmęczeni. Jeszcze poszukamy tego fluidu, czy jak się tam mówi. Na razie. Misja, dziewczyny, zakończona. Kupiłam takie coś. Czy będzie dobre? Nie wiem. Ale wypróbowałam, kolor powinien pasować. Także jesteśmy uratowani. Gęba nie będzie czerwona. Idziemy jeść tiramisu. Tak? Tiramisu? Moi drodzy, zobaczcie na to. Czekamy, czekamy. Ja nie mogę tego odpuścić. Może ja tu nigdy w życiu już nie wrócę. Także będą lody, będą lody. Proszę, tu są ceny. Tak to tu wygląda. Wiedziałam, że to jest czekolada i olej. I już się wszystkiego wywiedziałam. Więcej oleju niż czekolady, ale wygląda bardzo, bardzo, bardzo super. Ta czekoladka idzie do lodów. Przepraszam, a tu są lody. Tam są smaki. Proszę.
To jest mój lód. Oh my God. How look. Sprawdźmy, który najlepszy.
I forgot which flavor. Yeah.
O, to nie są najlepsze lody, jakie jadłam. Flavio, try.
Huh?
Try. Komuś się tu motorek zapalił, słuchajcie, i biegamy. Fontanna. Fontanna, fontanna. No, ta fontanna na mnie nie zrobiła dużego wrażenia.
You know.
Już bateria mi siada, tu kończymy vloga, moi drodzy. <clears throat> Te lody były dobre, ale też nie były jakieś super, wiecie, trochę przereklamowane. Czekolada była dobra, nie? Żegnamy się, trzymajcie się.
Dobre.
Do jutra, pa!